Oni tu...
Są te zakręty, są opie.
Tam,
Ja tu jak pierwszy raz jechałem, to opie wyrzuciło mnie na zakręcie, bo nie wiedziałem, takie ostre zakręty są.
tam na tym... Tak, tak, tu nie wolno się...
Chłop, jakbym się przestraszył.
Nie wolno się wygłupiać, bo tutaj nic nie narobi.
Nie wolno. Ale ja się nie wygłupiłem, tylko jechałem normalnie czterdzieści na godzinę, wiesz, i, i nie wiedziałem, chłopie, co się dzieje ze mną, kurwa, mnie wyniosło.
Nie no wiem, rozpędziłeś go za... No, tak, tak.
Ja cię pierdzielę.
Staniemy na Magurze, tam na samej górze.
Dobra, nie ma problemu.
Tam jest ten cmentarz taki.
A wiem, wiem, też tam byłem.
To popatrzymy. Tutaj nic nie naryzykujesz, bo cię zniesie i narobisz sobie bałaganu.
Tak. Dobrze, dobrze, że jeszcze jak zniesie, jak nie ma nikogo przed tobą.
Sobie i komuś. Jak wiesz, że nic, jakbyś wiedział, że nic nie jedzie z przeciwka, to se możesz tutaj se przycisnąć, ale jak, jak ktoś wyjedzie też i on też wariot przekroczy połowę,
Tak. No to jest pyk. Pyk i koniec. O, taki zakręt był.
o to są,
Tylko nie z tej strony, tylko z tamtej. I to mnie by, ja jechałem z tamtej, jakby wyniosło mnie na zewnątrz.
to tam będzie też tak, jak będziemy zjeżdżać.
Będzie, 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 no. Jeden taki właśnie jest.
Tu nie ma, tu nie naryzykujesz nic, to jest tylko takie gadanie, to kurwa, no co tu naryzykujesz?
Nic.
Nic nie naryzykujesz, bo byś wywrócił auto, a jeszcze, a jeszcze to auto, to jest kurwa tak wywrotny, skurwysyn, bo on jest wysoki.
No, dachowałbyś. No, tak, tak. No wysokość, środek ciężkości.
No, a wąski,
A moc.
no wspomagane, szeroki, niski, może se jechać.
Dokładnie. No on zresztą już wie, co, on już chyba wie, co robi, wiesz, także.
Może se jechać, a nie takim. Takiego to przewrócisz, bo to...
Dokładnie.
Tu byś go wywrócił moment, bo on jest kurwa wysoki, abyś ściął fest zakręt, tak momentalnie go kurwa wywraca.
Piękny widoczek.